Cześć. Chwilkę mnie nie było, a spowodowane to było tym, że miałem dość dużo zajęć. I tak naprawdę nie było czasu po prostu na zatrzymanie się, a nie lubię nagrywać filmów w samochodzie. Jest to po pierwsze nierozsądne, niebezpieczne, zagrażające pieszym i uczestnikom ruchu drogowego, a na zatrzymanie się nie było za bardzo czasu. Bardzo dużo spotkań, bardzo dużo pracy. Dzisiaj akurat dzień wyjątkowy, prawda? Mamy Wielki Piątek, wiele firm już nie pracuje, moi klienci też już są praktycznie myślami w świętach. Każdy z nas coś przygotowuje i do każdego z nas przychodzi pewna refleksja. Ja chcę się z Tobą podzielić taką małą refleksją dotyczącą tego okresu pomiędzy jednymi świętami a drugimi. Dlaczego pomiędzy jednymi a drugimi? Dlatego, że właśnie pewne decyzje zaświtały w mojej głowie powiedzmy w listopadzie, ale gdzieś w połowie grudnia, przed świętami właśnie podjąłem pewne kroki, które doprowadziły mnie do tego miejsca, w którym jestem teraz. Przełomowe było to, że sięgnąłem po raz kolejny po jedną z książek Harva Ekera, tylko sięgnąłem po nią w inny sposób niż dotychczas. Teraz nie tylko ją czytałem, ale zacząłem stosować to, co tam pisał. Zacząłem przestawiać sobie pewne rzeczy, na które on tam zwraca uwagę. I co się dzieje? Dzieje się to, że odkąd zacząłem tak zwaną nową drogę, zaczęło się zmieniać wszystko praktycznie w moim życiu. Pojawiają się ludzie niespodziewanie, których nawet nie spodziewałem się jeszcze miesiąc czy dwa miesiące temu, że takich ludzi będę mógł poznać. Sami się pojawiają i stają się moimi znajomymi, a nawet współpracownikami. To jest wspaniałe. I to daje takiego właśnie natchnienia do tego, że warto trzymać się wybranej drogi. Trzeba być bardzo konsekwentnym, sumiennym i nie poddawać się. Nigdy się nie poddawać. Don't give up, jak to mówią. Nie wolno, bo nigdy nie wiesz, co będzie za zakrętem. Zawrócisz za zakrętem, a tam za zakrętem coś na ciebie czeka wspaniałego. I co? Nigdy się nie dowiesz, co. A nie jeden już tak zrobił i później narzekał, mówił, że ten biznes jest do kitu. Ale nie chciał się pochylić nad tym, żeby zobaczyć, co tam jest. Jeszcze tej wytrwałości mu trochę brakło. Tak więc walcz, staraj się dojść do celu, pomimo tego, że będą jakieś tam kamienie, kłody pod nogami. Nikt nie powiedział, że będzie równa droga. Zawsze są kłody. Trzeba tylko te kłody omijać, przeskakiwać i dochodzić do celu. A tam cel na pewno jest dla każdego z nas już wybrany, tylko po prostu upór i konsekwencja. Wszystkiego dobrego na święta. Subskrybujcie mój kanał na YouTubie. Oczywiście zaglądajcie na bloga. Będę tam wrzucał swoje treści. Niebawem szykuję już kolejny artykuł www.drogamilionera.com.pl. Trzymajcie się, hej.